Witajcie w kontynuacji historii samochodu za 3000 zł, który po negocjacjach wyszedł taniej, ale przyjmijmy, że tyle kosztował po dodaniu opłat urzędowych i naprawie wydechu, czyli w sumie doprowadzeniu go do legalności na drodze. Mam dobre wieści, od których od razu zacznę. Wieści te poparłem kilkudniową jazdą i testami, żeby nie rzucić słów na wiatr w tym filmie, ale moc wróciła i została, miejmy nadzieję, na dłużej. Prawdopodobną przyczyną było właśnie to, o czym wspomniałem w poprzednim filmie, czyli uszkodzenie układu, który steruje pracą przepustnicy w sterowniku silnika wskutek zalania olejem lub zimnych lutów. Wcześniej trzeba było mieć gaz do deski wciśnięty, żeby samochód rozpędzał się jak muł, czyli jechał, jakby się spokojnie jechało. Teraz zobaczcie, jak się rozpędza. Starego sterownika nie rozbierałem, ale jeszcze się na to skuszę. Nie chcę tego robić, obmyślam z tatą patent, jak bez większych szkód odgiąć blaszki na sterowniku, bo Siemens w porównaniu do Bosch nie skręcał go na śruby. Zakupiłem, jak już wspomniałem w poprzednim filmie, nowy sterownik silnika. Wybrałem nowszy od tego, który był dotychczas na samochodzie. Ten jest od W203. Następnie zrobiłem mu tak zwany renew, odpinając go od poprzedniego samochodu, a następnie dopiąłem go do obecnej stacyjki i rygla. Wpisałem mu numer VIN, jednak nie do końca cały proces się udał, ponieważ przy każdej próbie wyskakuje mi błąd, iż operacja nie powiodła się. Mam więc w połowie sparowany sterownik, który de facto nie powinien nawet dopuścić do odpalenia auta, ale jednak robi to, czyli coś gdzieś poszło nie tak, lub moja procedura, lub może stacyjka jest wadliwa, bo ona ma jakiś tam błąd, pokazywałem to w poprzednim filmie. Będę podejmował kolejną próbę wyzerowania sterownika, ponieważ najprawdopodobniej zmienię również stacyjkę. Planuję zakupić z internetu jakąś z niskim przebiegiem, byle numery pasowały i również soft był nowszy. Gwarancja również będzie dla mnie bardzo ważna, dlatego kupię z Allegro, więc przy zmianie stacyjki znowu będzie trzeba rozparować sterownik silnika, więc nie będzie to żadnym problemem. Przy okazji dopiszę do tej stacyjki ten klucz, który znalazłem, do tego ten, który miałem dotychczas, chyba że płytka będzie w średnim stanie, no to wymienię na nowy pilot, no i powinno to być wszystko zrobione całkiem dobrze, zwłaszcza jak w fabryce, czyli pilot numer 1 na pierwszej pozycji w pamięci stacyjki i pilot numer 2 na drugiej pozycji, a nie jak to robią wszyscy dorabiacze kluczy, czyli każdy kolejny pilot dopisują na kolejną pozycję, czyli trzeci pilot, trzecia pozycja, czwarta, piąta, szósta, a potem już trzeba wrzucić stacyjkę, bo tylko 7 slotów ona ma.
W poprzednim filmie w komentarzach wielu odpisało poprawnie, co z tym wyciekiem i sam uważam na 90%, że jest to uszczelka pod głowicą. Niektórzy jednak wspomnieli o przewodach do klimatyzacji nagrzewnicy, jednak w tamtym miejscu żadne tego typu przewody nie idą. Występowałyby przewody wodne za silnikiem, gdyby samochód był wyposażony w podgrzewanie zbiorniczka spryskiwaczy. Wówczas za silnikiem idą metalowe przewody, ale tutaj tego nie ma, więc nie. Przewody do nagrzewnicy idą od strony pasażera, zaraz przy jakby sterowniku silnika, przy komputerze i mają osobną przestrzeń oddzieloną ścianką, a wylew wody jest w prawy próg idzie. W trakcie przerwy między filmami zmieniłem nieużywaną przepustnicę na tą, z którą kupiłem ten samochód w celu upewnienia się, że problem dalej nie występuje. Dodatkowo kupiłem dwie obejmy metalowe, ponieważ te obecne, które były, no jedna pękła, a druga zaczęła się jakby przekręcać, więc nie dało się dokręcić do lotu, przez co zauważalnie potrafi spadać moc przez to, że wysuwa się rura idąca koło przepływki. No i na starej przepustnicy, ale nowym sterowniku silnika samochód również tracił moc, ponieważ widocznie sterownik silnika działał już prawidłowo, oczekiwał od przepustnicy czegoś, czego nie potrafiła ona zrobić i w trakcie spokojnej jazdy samochód potrafił stracić moc, więc wymieniłem z powrotem przepustnicę na nową i na razie jest ok. Warto dodać, że na starym sterowniku silnika, ale nowej przepustnicy samochód nie miał mocy w ogóle. Od startu po prostu jej nie było. Co ciekawe, błąd związany z przepustnicą łamany na przepływomierzem w dalszym ciągu występuje. Będzie to zły znak, że problem może wrócić, albo jednak gdzieś jest teraz jakaś nieszczelność od wielokrotnego wyciągania i zruszania uszczelek do lotu. Warto dodać, że w moim poprzednim srebrnym breku ten błąd również występował i występuje, a mimo to samochód ma moc. Jeśli wszystko będzie jeździć dobrze do nowego roku, to chcę wymienić tutaj uszczelki i inne o-ringi w układzie dolotowym, znajdujące się tak jakby w filtrze z odmami oraz od strony samej przepływki przy drugiej przepustnicy. I w tym samym czasie chciałbym mu dmuchnąć do ładowania, wstawiając małe koło pasowe. I o tym na pewno będzie film po nowym roku. W ogóle posłuchajcie, co się wydarzyło, gdy skręcałem wszystko. Samochód stał już drugi dzień, ręczny nie był zaciągnięty. I nie, to raczej nie sprężyna. I teraz pytanie do was. W tym filmie chciałbym, żebyście powiedzieli w komentarzach, czy przeszkadzałoby wam, albo czy mielibyście coś przeciwko, żeby w kolejnym filmie zrobić wymianę na przykład świec czy akumulatora nagrane troszkę w inny, dłuższy sposób, bez większego montażu, no i z telefonu, więc nie będzie takiego dobrego głosu jakości. Czy jednak chcielibyście zobaczyć te, nazwijmy to, naprawy w takiej formie jak ten film teraz? Przykład takiej formy możecie zobaczyć, oglądając film na moim kanale zatytułowany Moje pierwsze auto. Rozchodzi się głównie o jakość dźwięku, no i to, że nie ma tam zbyt dużo montażu.
Planuję wstawić również jakieś radio, bo aktualnie słucham silnika. Rozważam zakup Komenda, czyli dwudinowego oryginalnego radia z dużym ekranem, które fabrycznie wspiera AUX. Można więc go użyć, żeby zamontować moduł Bluetooth, ale żeby go zamontować, trzeba będzie wyciąć półkę, bo jak widzieliście, aktualna ma miejsce na jednodinowe radio i jednodinowy schowek. Wiem również, że nie działają dwa głośniki, na drzwiach mniejszy z tyłu i po drugiej stronie również taki sam harczy. Dlatego ściągnięcie boczków uwarunkowane sprzątaniem również zaowocuje wymianą głośników, bo nie wszystkie działają. Tak więc w styczniu zapowiada się kolejny etap detailingu w samochodzie. Rzeczy, które nakupowałem bezskutecznie w poprzednich filmach, już pozwracałem, więc nic nie kosztowało mnie co całe sprawdzenie i dochodzenie do usunięcia awarii z mocą. Przy okazji chciałbym ogłosić, że uruchomiłem już tabelę ze wszystkimi całkowicie kosztami, jakie ponoszę posiadając ten samochód, więc możecie znaleźć je oczywiście w opisie, komentarzach, czy nawigując się na moją stronę internetową luktech.net, zakładka specyfikacje. W tym filmie to również będzie wszystko. Chciałem podzielić się najnowszymi osiągnięciami w temacie tego auta. Teraz do następnego filmu będzie troszkę dłuższa przerwa, więc kolejny film będzie również dłuższy. Do usłyszenia, do zobaczenia w 2023 roku.